Panie trenerze, ta runda wiosenna niesłychanie dobrze się rozpoczęła. Pierwszy mecz u nas inauguracja wygrana, drugi mecz dzisiaj z Okocimskim też bardzo dobry rezultat. Chyba jest pan zadowolony z postawy swoich piłkarzy.
No tak, jesteśmy zadowoleni z wyników i z sposobu i z grania, jaki prezentujemy, także oby tak dalej i musimy trzymać się tego obranego kursu i dążyć do trzeciej ligi. Murawa była fatalna, taka murawa powoduje, że nie możemy praktycznie swojego sposobu gry pokazać na boisku i nasi działacze muszą sobie zdać z tego sprawę, że to boisko jest do gruntownej poprawy, a na pewno do dużej pielęgnacji w tym tygodniu, który jest przed nami.
Jakie nastawienie przed kolejnym spotkaniem?
Gramy z Lubaniem, który nam tu zabrał punkty, więc jesteśmy na pewno, pałamy dużą chęcią rewanżu i to jest zespół absolutnie w naszym zasięgu i raczej nastawiamy się na pewne 3 punkty na wyjeździe.
Grupa Azoty. Główny partner klubu sportowego ZKS Unia Tarnów życzy niezapomnianych emocji sportowych z udziałem tarnowskich piłkarzy.